Witajcie kochani, tutaj wróżka Kamila, która magicznie wasz październik rozpoczyna. Kochani, przygotowałam dla was kartę na październik dla każdego znaku zodiaku. Dla barana dwójka denarów. Drogi baranie, w październiku czeka cię wyzwanie. Wyzwanie związane z podjęciem pewnej decyzji, czyli będziesz się wahał. Będziesz musiał dokonać jakiegoś wyboru. Na przykład, jeżeli chodzi o pracę, jeżeli poszukujesz pracy, może być tak, że dostaniesz dwie oferty i będziesz się zastanawiał, czy wybrać pierwszą, czy drugą opcję. Jeżeli już pracujesz, dwójka denarów też pokazuje możliwość dodatkowego zarobku, dodatkowej pracy. Jeżeli chodzi o związki, jeżeli jesteś w stałym, trwałym, szczęśliwym związku, dwójka denarów mówi, no chyba się będziesz tak naprawdę zastanawiał, czy ta kobieta jest dla ciebie, czy ten mężczyzna jest dla ciebie. Może ktoś jeszcze wkroczyć w twoje życie, kogoś poznasz i będziesz się zastanawiał po prostu, czy zostać w obecnym związku, czy może dać szansę komuś innemu. Dla singli również dwójka denarów pokazuje dwie możliwości poznania na przykład kogoś, jak na przykład przez internet i na przykład przysłowiową, nie wiem, internet, ale na przykład przez znajomych czy speed dating. Także tutaj będziesz się zastanawiał, jaka jest możliwość poznania kogoś, ale też możesz, drogi baranie, poznać dwie osoby i będziesz się zastanawiał, kogo wybrać, ale raczej będziesz randkował niż konkretną decyzję podejmiesz. Jeżeli chodzi o finanse, no musisz się naprawdę zastanowić, na co przeznaczyć, w co inwestować, żeby nie popełnić, że tak powiem, błędów. Czyli takie na dwoje babka wróżyła. Także w tym miesiącu, baranie, nie inwestuj zbyt, jak to się mówi, ochoczo. Jeżeli chodzi o zdrowie, dwójka denarów pokazuje dwa, uważaj na podwójne, że tak powiem, organy w organizmie, ale też uważam, że możesz skonsultować się jakby z drugim lekarzem. Czyli oczywiście jakiś lekarz cię w tym momencie prowadzi, ale może jednak skonsultujesz się po prostu z kimś innym. Także karta wyboru. Byk, królowa denarów. Piękna karta, byczku. Królowa denarów mówi o tym, że to będzie czas inwestowania, czas na pieniądze, czas bardzo konkretny. Jeżeli jesteś mężczyzną, poznasz kobietę przez pracę, kobietę ustawioną, która, no, zawładnie twoim, że tak powiem, sercem. Jeżeli jesteś kobietą, będziesz bardzo konkretna, skupisz się tak naprawdę w tym miesiącu na pracy. Dla mnie denar to masz denar na palcu. Może jeżeli jesteście w trwałych związkach, szczęśliwych, drogie byki, może będziecie chcieli ten związek sformalizować.
Jeżeli chodzi o osoby, które szukają pracy, znajdziecie. Jeżeli myślicie o własnej działalności gospodarczej, też super w punkt. Jeżeli chcecie w coś zainwestować, czy kupić, czy sprzedać jakąś nieruchomość, czy tak dalej, bardzo dobrze. Także to jest bardzo fajna karta na inwestowanie, na pieniądze. Jeżeli chodzi o zdrowie, udacie się do lekarza, ale niestety prywatnie, ale będzie się opłacało. Bliźniak, siódemka buław, no taki troszeczkę cięższy czas dla Was, bliźniaki. Będziecie walczyć z przeciwnościami losu, walczyć sami ze sobą, ale będzie się opłacało, czyli wykażcie się determinacją, nie poddawajcie się zawczasu. Jeżeli jesteście w trwałych, szczęśliwych związkach, może być tak, że to będzie taki miesiąc troszeczkę nerwowy, możecie się kłócić, możecie walczyć, że tak powiem, o swoje racje. Jeżeli jesteście singlami, no nie powinno się jakoś za bardzo tutaj nic zmienić. Może być bardzo nerwowo, możecie chodzić na jakieś randki, z których tak naprawdę nic za bardzo nie wyniknie. Jeżeli chodzi o pieniądze, będziecie walczyć o te pieniądze, będziecie ciężko pracować, ale no to nie jest karta biedy, to jest walka z przeciwnościami losu. Jeżeli macie własną działalność gospodarczą, będzie to bardzo ciężki czas. Uważajcie na konkurencję, na jakieś ZUS-y, jakieś podatki i tak dalej, i tak dalej, czy inne instytucje, no mogą być generalnie z tym problemy. Ale to jest walka z przeciwnościami, która przyniesie tak naprawdę sukces. Zdrówko możecie być tak naprawdę przemęczone, drogie bliźniaki, skupcie się na sobie. Raczki, nieboraczki, karta wisielca, karta oświecenia. W tym miesiącu, drogi raku, nie podejmuj zbyt pochopnych decyzji. Skup się na sobie, przemyśl, przeanalizuj, co chcesz zrobić i dopiero później, od listopada zaczniesz ruszać do przodu. Jeżeli jesteś w związku, zbyt niepochopnych decyzji nie podejmuj, czyli nawet jeżeli w waszym związku nie dzieje się najlepiej, na razie nie rezygnuj. Wisielec pokazuje, będzie tak jak jest, żadnej, że tak powiem, euforii nie będzie. Będzie stagnacyjnie. Jeżeli jesteś singlem, raczej też tutaj się nie powinno, drogi raku, nic zadziać, nic zmienić. Skup się na sobie, na swoim wnętrzu, na swoim zdrowiu. To jest też karta <clears throat> szukania, tak, że tak powiem, w głębi siebie, co tak naprawdę chcemy od życia. Jeżeli chodzi o pracę, będzie stabilnie. Jeżeli szukasz pracy, raczej nie znajdziesz, drogi raku, w tym miesiącu. Finanse też będą takie, jakie są. Zdrowie, uważaj na psychikę, emocje, używki, coś, co może spowodować, że trochę odlecisz od rzeczywistości. To nie jest dobre i nie zostawaj tak naprawdę, raku, sam ze swoimi problemami. Lew, czwóreczka kielichów. Zaduma, zastanawianie się, sam nie wiem, czego chcę, nie doceniam tego, co jest mi dane, szukam nie wiadomo czego, nie wiem, o co mi chodzi. To jest taka karta dla mnie. Jeżeli jesteście w związkach, Bez szału. Jeżeli jesteście singlami, raczej się sytuacja nie powinna tutaj zmienić. Możecie oczywiście randkować, ale żadna z tych osób wam, drogie lwy, nie przypasuje. Dlaczego? Dlatego, że wy musicie sobie zrobić porządek w głowie, czyli pozbierać się do kupy, zakończyć sprawy z przeszłości, nie wymagać nie wiadomo czego. Jeżeli chodzi o pracę, będziecie pracować, ale bez jakichś większych efektów czy większej jakby radości z tej pracy. Jeżeli chodzi o pieniądze, one będą, ale co z tego, jak nawet może nie będziecie mieli czasu z tych pieniędzy tak naprawdę skorzystać. Uważajcie na nałogi, uważajcie na zdrowie, na układ pokarmowy. No i tak doceniajcie tak naprawdę, lwy, to co macie, bo jak ktoś nie docenia, to potem może to stracić i będziecie po prostu żałować. Lewek, teraz panna. As mieczy, super, wygrana, walka, masz asa w rękawie, droga panno, wygrywasz. Czyli co? Na przykład jesteś w szczęśliwym związku, walcz o swoje, o swoją rację, mów, nie zakopujemy problemów, kochani, pod dywan, rozmawiamy. Jeżeli jesteście singlami, możecie kogoś poznać przez podróż czy internet. To jest karta słów. Jeżeli masz pracę, będziesz ją miał, aczkolwiek może być jakiś awans, o który będziesz tutaj zabiegał. To jest karta też edukacji, szkoły, studiów, jakichś umów, wyjazdów, przemieszczeń. Także panno, będzie się działo. Walcz o swoje. To jest też karta zabiegów. Jeżeli jesteś chory, coś, lekarz powie, musisz iść tutaj na zabieg, czeka cię operacja, idź, uda się. <clears throat> Co dalej? As mieczy, droga panno, zakończenie z ludźmi toksycznymi. Musisz pożegnać przeszłość, zrobić cięcie, otworzyć się na nowe. Rok, przepraszam, miesiąc październik dla ciebie jest wyzwaniem, ale wygrywasz. Co sobie nie zaplanujesz, to ci się spełni. Waga, cesarz. No, cesarz. Jeżeli jesteś kobietą, poznasz mężczyznę, który no, będzie konkretny, który naprawdę, z którym będzie warto zbudować przyszłość. Jeżeli jesteś singlem, tak jak powiedziałam, czy singlenką, poznasz kogoś. Jeżeli jesteś w trwałym, szczęśliwym związku, możliwe oświadczyny. Jeżeli jesteś kobietą, tak jak powiedziałam, poznasz fajnego faceta. Jeżeli jesteś facetem, ty staniesz się takim facetem super dla swojej kobiety. Jeżeli pracujesz, będziesz pracować, będziesz na stanowisku, jeżeli szukasz pracy, możesz mieć fajną pracę konkretną, może cię zatrudnić mężczyzna. Jeżeli masz własną działalność gospodarczą, to jest ten miesiąc. Jeżeli myślisz o tym, żeby mieć swoją działalność gospodarczą, droga wago, w punkt. Dobre finanse, Dobre romanse, które mogą się oczywiście zakończyć bardzo poważnym, trwałym związkiem. Jeżeli chodzi o zdrowie, udasz się do lekarza, mężczyzny, specjalisty, który cię z problemów wyswobodzi. Uważaj na głowę, na przemęczenia i nie bądź tak za bardzo, droga wago, pracoholiczką. Bardzo fajna karta, konkretna tak naprawdę, czyli to powinien być taki miesiąc dla Was dobry pod każdym względem, też na pewno finansowym. Skorpion, karta maga, manifestacja, kochane skorpiony, w miesiącu październiku musicie manifestować, afirmować to, co tak naprawdę chcecie, bo wszystko się spełni. Czyli co afirmujemy? Jestem w trwałym, szczęśliwym związku, mam dobrą pracę za bardzo dobre pieniądze, czy satysfakcjonującą pracę za dobre pieniądze. Co wysyłamy, to dostajemy. To jest też karta bioenergoterapii, karta wróżbitów, karta twórczości, kreacji, więc jeżeli zajmujecie się sztuką czy ezoteryką, to będzie wasz tak naprawdę miesiąc. Jeżeli jesteście w trwałym, szczęśliwym związku, ważna jest tu rozmowa, bo karta maga jest kartą rozmów, mówienia, słów. Jeżeli jesteś singlem, poznasz czarodzieja, kogoś, kto wyrwie cię z butów i zaczaruje. To samo to się tyczy, że tak powiem, kobiet i mężczyzn. Poznacie kogoś, no jakby nie z tej ziemi. Jeżeli chodzi o lekarzy, też poznacie fajnego lekarza, znaczy poznacie, udacie się do lekarza, który może będzie miał jakieś metody niekonwencjonalne, ale warto. Uważajcie na gardło, na struny głosowe. Pieniądze będą, wyczarujecie sobie tak naprawdę, także przez własną pracę oczywiście, czyli wy macie, drogie skorpiony, będziecie mieli w październiku taką okazję, że może zaczniecie zarabiać dzięki swojej pasji, czyli macie jakiś dar, fach w ręku, który warto tak naprawdę rozwijać. Tego Wam życzę. Strzelec, paź buław, wasza energia, buławowa energia strzelca, no będzie się działo. To jest nowy początek, czyli co? Jeżeli szukacie partnera, partnerki, znajdziecie. Ktoś młodszy, fajny, energiczny. Super seks. Jeżeli jesteście w trwałym, szczęśliwym związku, jest możliwe poczęcie dziecka. Będzie energicznie. Jeżeli kłócicie się, coś jest po prostu niefajnego w tym związku, może ktoś niestety pojawić się na waszej drodze, kto będzie chciał zepsuć ten związek, ale to będzie bardziej na zasadzie romansowym. Nowa praca dla osób, które szukają, możliwość również awansu, możliwość również wyjazdu, przemieszczenia gdzie indziej, możliwość przeprowadzki, podróżowania fizycznego bardziej niż internetowego. Generalnie nowy początek. Jeżeli chodzi o zdrowie, uważajcie na mięśnie, ale też jest ten miesiąc też nawołuje do tego, żebyście, drogie strzelcy, zadbały o swoją kondycję fizyczną. Pójdźcie na jakąś siłownię, zadbajcie generalnie o siebie. Pieniądze powinny być przez nowe możliwości zarabiania.
Także świat stoi przed wami otworem. Koziorożec, as buław. Piękna karta mówiąca o tym, że masz asa w rękawie, rozpoczynasz nowy etap swojego życia, działasz, idziesz do przodu. Karta przeprowadzki, wyjazdów, możliwości poznania kogoś energicznego, namiętnego, przede wszystkim nowego. Wychodzisz z ciemności, wchodzisz w jasność. Jeżeli jesteś w trwałym, szczęśliwym związku, będzie się działo, rozbudzicie w sobie namiętność. Może gdzieś pojedziecie, żeby po prostu tą namiętność rozbudzić. Jeżeli jesteście singlami, drogie koziołki, poznacie kogoś, będzie się działo. Jeżeli chodzi o zdrowie, świetne, rewelacyjne. Też może będziecie chciały udać się na siłownię, poprawić swoją kondycję fizyczną, czyli poprawa zdrowia bankowo. Finanse, zaczniecie działać, wpadniecie na jakiś fajny, genialny pomysł, na własną działalność gospodarczą może się zdecydujecie, albo będzie czekał Was awans w pracy, także super. Działajcie do przodu. Wodnik, piękna karta dziesiątki kielichów to dla mnie karta miłości, szczęścia, radości, domu. Będzie Wam się chciało być w tym domku, pod kocykiem, z partnerem. No akurat październik to już troszeczkę chłodniej. Karta spokoju, harmonii, powiększenia rodziny. Może dowiecie się, że spodziewacie się dziecka. Jeżeli jesteście singlami, poznacie kogoś, z kim będziecie budować dom. Jeżeli jesteście w trwałym, szczęśliwym związku, skupicie się na domu, może kupno, sprzedaż, nie wiem. Będziecie wić gniazdo. Jeżeli pracujecie, praca będzie bardzo fajna, w fajnej atmosferze, bardzo twórcza, kreatywna. Dla osób, które pracują zdalnie, tak będzie, bo to fajna praca zdalna, jeżeli mówimy o pracy w domu. Raczej nie powinno się tutaj nic takiego zadziać, żeby Wam coś wywrócić do góry nogami. Raczej to jest karta szczęścia, harmonii, spokoju, poprawy zdrowia i miłości. Także piękny miesiąc. Rybki. Piękna też karta dziesiątka denarów. Karta również domu, spełnienia. Może dowiecie się, że macie spadek, dostaniecie spadek. Może właśnie kupicie jakąś nieruchomość, przeprowadzicie się gdzieś, założycie rodzinę. Jeżeli jesteście singlami, jak najbardziej poznacie kogoś, z kim będziecie budować dom. Jeżeli jesteście w trwałym, szczęśliwym związku, również ten miesiąc będzie związany z tym związkiem. Ale dziesiątka denarów też mówi właśnie o tych pieniądzach. Może po prostu dostaniecie taką pracę, która Was tak naprawdę bardzo uszczęśliwi, albo zdecydujecie się na pracę w domu, tak jak powiedziałam, przy komputerku zdalnie. Dziesiątka denarów, tak jak powiedziałam, to są spadki, możliwe jakieś źródła dochodów dodatkowe, dobre pieniądze, dobre inwestycje. Także no, bardzo fajny, stabilny miesiąc. Dobrze, kochani, życzę Wam udanego października. Wróżka Kamila. Jeżeli chcecie do mnie przyjść do gabinetu, zapraszam. Również konsultacje telefoniczne udzielam. 604 688 175. Pozdrawiam serdecznie. Wróżka Kamila.